Ha! Wysłannik szatana przybył. Serwus. Wiecie, że serwus po łacinie to znaczy niewolnik? Ja już czuję Halloween, ja chcę Halloween. Dla mnie Halloween jest przez cały rok, ale na tym kanale będzie przez miesiąc, więc... Nie, zdecydowanie powinno zaświecić wszystkie światła, żeby to światło było cieplejsze, prawda? Jak w piekle. Wróg mojego wroga jest moim przyjacielem. Czy to oznacza, że najlepszym przyjacielem arachnofoba jest pająk? Serwus, z tej strony Alicja i oglądacie kanał Wystawa Pająków. Nie wiem jak wy, ale już poczułam ten halloweenowy klimat i przygotowałam dla was serię strasznych filmów, tak aby przygotować was na tą upiorną noc. Na pierwszy rzut ognia idzie jeden z naszych ulubionych pająków, czyli skakun. Nie byle jaki, bo jest to prawdziwy kanibal przystosowany do polowania na inne pająki. Pająki z rodzaju Portia należą do rodziny skakunów i znamy aktualnie dwadzieścia jeden gatunków podzielonych na dwie grupy. Najczęściej spotkać je można w Chinach, Malezji, Nepalu, Indiach lub na Madagaskarze. Wygląd Portia możemy opisać jako specyficzny. Bardzo specyficzny. Ciężko to nawet opisać jednym słowem. Wąsy, kocie uszka, spleśniała grudka, jakieś resztki pokarmu zaplątane w pajęczynę, a może ptasie odchody? Dorastając do dziesięciu milimetrów długości ciała, łatwo im naśladować mało apetyczne rzeczy. Nawet sposób poruszania się Portia jest inny. Słania się niczym zombie, imituje ruch chwiejny i nieregularny, a wszystko to, aby zająć się jej głównym hobby, czyli jedzeniu. Głównymi ofiarami Portia są pająki budujące sieci. Mogą być one nawet dwukrotnie większe od niej samej. W zależności od osobnika Portia przejawia zróżnicowanie, jeśli chodzi o polowanie. Czasami skradają się po sieci swojej ofiary, korzystając z podmuchu wiatru, udając śmietek, który przyczepia się do pajęczyny. Albo skoczy bezpośrednio, celując w najwrażliwsze partie swojego przyszłego posiłku. Jeszcze inny osobnik będzie naśladował zaloty samca z gatunku swojej ofiary. Nierzadko naukowcy, obserwując te pająki, widzieli, jak Portia porusza się dookoła pajęczyny, szukając najbardziej dogodnego kąta do ataku. A wszystko to dzieje się metodą prób i błędów, ponieważ Portia potrafi się uczyć. Jeśli jednak na jej drodze stanie inny pająk o aktywnej metodzie polowania, Portia potrafi dostosować taktykę łowiecką do konkretnego gatunku, na przykład zachodząc pająka plującego pajęczyną od tyłu. Swoją drogą, czy znacie więcej gatunków, które przystosowały się do polowania na inne pająki? Dajcie znać w komentarzu. Wzrok tego małego pająka to nie żarty. Przy ośmiu oczach, sześciu oczach bocznych i dwóch głównych, pająk ten widzi praktycznie trzysta sześćdziesiąt dookoła siebie. Portia potrafi skupić wzrok na obiekcie, który jest oddalony od niej od dwóch centymetrów do nieskończoności. Na co dzień oczywiście nie wytężają wzroku i patrzą na odległość około siedemdziesięciu pięciu centymetrów najwyżej. Tak dokładny wzrok umożliwia im upatrzenie ofiary z daleka od nich, a dzięki ich inteligencji są one nawet w stanie mentalnie obrócić obraz, tak aby znaleźć ten najlepszy kąt i tam się właśnie udać, nie tracąc ofiary z oczu. Główne oczy pająka widzą różne fale świetlne, od czerwieni do ultrafioletu. Oznacza to, że widzą więcej kolorów niż człowiek. Oczy boczne dostosowane są bardziej do wykrywania ruchu, tak aby sam pająk mógł odwrócić się w danym kierunku i skupić na obiekcie, główne oczy o niesamowitej ogniskowej. Dla porównania pająk ten widzi sześciokrotnie lepiej niż najlepiej widzący owad. Nie może być oczywiście idealnie.
Ze względu na rozmiar, pole widzenia portia jest ograniczone. Jeżeli postawimy przed naszym pająkiem owada w odległości do trzydziestu centymetrów, portia zobaczy dwa okręgi o szerokości osiemnastu milimetrów i tak dalej, i tak dalej. Zanim pająk ułoży te małe puzzle w pełen obraz, mija trochę czasu. Niestety nie tylko ich oczy są małe, ale również ich mózg. Wielkości główki od szpilki posiada około sześćset tysięcy neuronów. Jak na tak niskie zdolności przerobienia informacji radzi sobie zaskakująco dobrze w planowaniu przestrzennym, uczeniu się metodą prób i błędów oraz dostosowywaniu technik względem ofiar. Brzmi w sumie jak prawdziwy ssak. I tutaj dochodzimy do ich największego problemu. Pomimo widzenia trzysta sześćdziesiąt dookoła i niesamowitej ostrości, stworzenie takiego pełnego obrazu H D bliskiego otoczenia chwilę im zajmuje. Wystarczająco długą chwilę, aby drapieżnik skonsumował myślącego pająka. Oznacza to, że portia po prostu nie widzi większego obrazu. A na pewno nie od razu. Stąd może przeoczyć żabę, która siedzi tuż obok i ma ochotę ją zjeść. No cóż, może to być wytłumaczeniem, dlaczego odnóża portia tak łatwo się odrywają, a wiele spośród tych pająków nie ma nogi lub nogogłaszczki. Oczywiście po wylince odrosną, ale ileż można linieć, jeżeli żyje się zaledwie półtora roku. Na szczęście brak nogi wpasowuje się w ich imidż i nie spowalnia ani ich, ani ich pędu wiedzy. Fun fact! Czy wiedzieliście, że niektórzy naukowcy uważają, że portie mają tak dobry wzrok, że mogą zobaczyć księżyc? Ciekawe, czy gdyby potrafiły wydawać dźwięki, wyłyby do niego jak wilkołaki. Haha! Na coś się te widły przydają. Przepraszam, to są hojne widły gnojne. Jak ktoś zna kaszubskie noty, ten zna. Nikt nie jest przyjacielem pająka, więc pająk nie będzie niczyim przyjacielem, ponieważ ludzie zabijają pająki i to jest bardzo nieładne z ich strony i, i nie lubimy takich zachowań, ponieważ na tym kanale szanujemy wszystkie pająki. Niszczy mi nagranie.
Człowiek ponczo niszczyć nagranie. Człowiek ponczo zrobi ci jeszcze tak.
Idź być ponczem gdzie indziej!
Siema, miłego wieczoru.
Serwus!
Serwus.
Z mojej strony to już wszystko. Po więcej materiałów do straszenia znajomych pająkami zajrzyjcie na nasze social media, albo lepiej przyjdźcie na wystawę i zróbcie sobie zdjęcie z naprawdę wielkim ptasznikiem na ręce. Pamiętajcie też o subskrypcji kanału i włączeniu powiadomień, tak aby nie przegapić następnego filmiku. Serwus!